Łukasz Przelaskowski, pisarz, poeta, niezależny dziennikarz, prowadzi podcast Świat Twoimi oczami. Jest właścicielem wydawnictwa Lukas Frankenstein. Najciekawsze i zakrojone na szerszy sukces literacki przygody Borwara zostały już przetłumaczone na język angielski, a jego autor zabiega o kolejne tłumaczenia swojej książki, która opowiada historię Borwara, pół człowieka, pół wampira, wyszkolonego w walce ze złem. Łukasz mieszka od blisko 10 lat w Holandii.
Czy kochasz czytać książki, powieści przygodowe i fantasy? Takie, gdzie jest magia i czary. Takie, gdzie walczą pomiędzy sobą dwie strony, dobro i zło. A pośród nich mamy postacie, których osobowość i wygląd często są zbliżone do tych znanych z mitów, sag, baśni, bajek, legend czy opowieści. Jeżeli tak, to zapraszam Ciebie do mojego świata. Pozwól najpierw, że się przedstawię. Nazywam się Łukasz Przelaskowski i jestem pisarzem z Holandii. Urodziłem się w Kamiennej Górze, wychowywałem w Ząbkowicach Śląskich, które do 1945 roku nazywały się Frankenstein. I stąd przyjąłem mój pseudonim artystyczny i tak samo nazwałem moje wydawnictwo Lukas Frankenstein. Studiowałem na Uniwersytecie Opolskim, gdzie ukończyłem Wydział Historii o specjalizacji śląskoznawczej. W 2018 roku wydałem moją pierwszą powieść przygodową Przygody Borwara, potomek klanu Atlantis, tom pierwszy. W 2021 roku opublikowałem swoje wiersze we współ z innymi autorami w antologii Nieoczywistej wydaną przez Klub Literacki Wiatrak w Holandii. W 2022 roku pojawiły się trzy pozycje. Pierwsza, gdzie jestem współautorem, to Niegotowi na sukces, Fol 2, pamiętnik, poradnik motywacyjny. Kolejna to antologia Cienie i czas, Schatten und Zeit, wydana przez Międzynarodową Grupę Poetycką Mango z Niemiec, po polsku i po niemiecku. Trzecia to Moja historia i pięciu innych Polaków, opisana przez autorkę Hasnae Boza w pozycji Arbeidsmigranten Nederland w języku niderlandzkim.
Po prawie 3 latach zmagań i walki o odpowiednie finanse, które pomogłyby mi sfinansować wydanie najnowszej pozycji, przetłumaczenie na język angielski, poddanie korektom, redakcji i opublikowaniu, odniosłem sukces. Wszystko to dzięki wsparciu prywatnych osób, rodziny i organizacji na portalach crowdfundingowych Facebooku i zrzutka.pl. Dziękuję Wam serdecznie. I tak oto 26 marca 2023 roku pojawiła się na portalu Amazon pozycja The Adventures of Borvar, A Descendant of the Clan Atlantis, Volume 1, czyli ta sama pozycja z 2018 roku, tyle że przetłumaczona na język angielski, poddana natomiast już bardzo solidnej korekcie i redakcji, za co serdecznie również dziękuję wszystkim tym osobom, które przy niej pracowały. Jest to historia bohatera, jakim jest półwampir, półczłowiek Borwar, specjalnie wyszkolony do walki ze złem, reprezentujący klan upadłych aniołów. Jego zadaniem jest ochrona młodego Tomasza i eskortowanie na zjazd klanów do Szwecji. Młody Tomasz jest z kolei reprezentantem starego rodu klanu Atlantis i to wszystko odkrywa podczas tej podróży dotarcia do zjazd klanów do Szwecji. W drodze odwiedzają dzięki magicznym portalom inne klany, z których to przyłączają się przedstawiciele do ich drużyny. Oczywiście mają wiele tych dobrych i złych przygód, walczą m.in. z wilkołakami czy smokami. Mam nadzieję, że ta pozycja zafascynuje Ciebie na tyle mocno, że będziesz chciał również przeżyć tę przygodę z jej uczestnikami, bowiem akcja toczy się w XXI wieku i w miejscach, które są realne do odwiedzenia. Tym samym możesz wyruszyć na szlak przygód Borwara i zostać jednym z jej bohaterów. Życzę i przyjemnej lektury, i udanych przygód z Borwarem. Czekając oczywiście na Wasze opinie i relacje, które możecie komentować na moich portalach social media, gdzie serdecznie zapraszam.